O, jak się mamy, moje słodkie, mam nadzieję, że dobrze.
Nie zaczerwieniłam się?
Dziewczyny jak maliny. Jest i nasz rodzynek. Piątka. Hej, hej! Jak wyglądają orzechy w tabliczce Nussbeißer? Przez okienko.
Odkryj uśmiech zamknięty w każdej tabliczce czekolady Alpen Gold. Uśmiechnij się.
Witam Państwa.
Płody nie mają wakacji. Wybierz Danio.
Zjadłabym coś. Ale co?
Kochanie, karmimy się tylko wdzięcznością.
Nie, jemy co upolujemy.
Nakarm ciało światłem. Złociutka, tylko detoks chlorofilowy.
A ja wolę prościej. Nowy skyr od legendarnego Danio. 100% składników z natury. Danio Skyr. Prosta metoda na głoda.
Jak ja kocham odkrywać biedronowe.
O, biedronowe. Ale spoko.
Odkrywaj codziennie biedronowe nowości. Na przykład nowe lody Marletto Delis, obłędnie karmelowe z gęstym sosem i kawałkami ciastek oraz panna cotta z sosem o smaku owoców leśnych. Spróbuj obu, rozpływają się w ustach. Biedronowe to dobry powód, by iść do Biedronki.
Nowe Biedronowe. Będzie się działo.
Biedronowe.
Apap noc. Na ból. Przed snem.